Hej, siema wszystkim, z tej strony Mateusz. Jedziemy sobie w Lole. Ciśniemy równo Aherką, mid, totalnie. Zajebiście. Przegapiony minionek, nieważne, to się nie liczy. Przeciwko talii. Uch, prawie ją dostaliśmy. Za szybko, mogłem poczekać, aż się zbliży. Tak, nasz dżungler to dzieciak. Mieliśmy go zmutować. Jak zacznie spamować jeszcze więcej jakiejś głupoty, to go wyciszymy. Jest razem sobie z tym stopem. Będzie miał trzeci poziom, będzie trzeba troszkę uważać. Bo może nas przy sobie odepchnąć. Zaraz to nastąpi. Już nawet nastąpiło. Jest! Trafiła wszystko. To jest to. Tego skill lubią najbardziej. Mają Lee na dżunglerce. Pierwsza krew. <clears throat> Coś im nie pykło. Coś im nie pykło. No i teraz chyba zginie. Tak, na pewno zdążę do ciebie dojść. Uff! Zdążyłem. Ale jajca. Dzięki za double buffa. Ile ty masz tych hitów? Daj mi spokój. Nie mam jak podejść. Kurde, co to ciągła walka. Uspokojcie. Uspokojcie.
If at first you don't succeed, throw another rock.
Prawie. Robi wielką różnicę. O, sąsiedzi sobie wymyślili o 10 w nocy, czy nawet w nocy, dobra. Wieczór. Nawet już jest później. Wymyślili sobie tam cisnąć remont. O, w dupie.
Problems should be broken up into little pieces.
Nie to w dupie. Dobrze, mamy reda. Możemy sobie jeszcze potentegować spam potionków. A co? I teraz zaraz się podleczymy. Zagapiłem się. I mnie uwaliła. Ładnie, ładnie.
Trafisz ją. I bye bye. Może być. Dobra. Ciśniemy jeszcze tą falę. Mamy ulta, jest zajebiście. Double buffy się zaraz skończą. Smuteczek. Ale golda pełno, spadamy. O! Gdyby nie ten stun o ścianę, to by zabili słupa. Pięknie. The best of the best. Budki i Lost Chapter. Zajebiście. Ciśniemy dalej równo. Wyrównane szanse. To pierwszy zmaści ten dupi. A ty się już nie bój. Idę już do ciebie. Idę. O, dałem radę. Nieźle. Oj, tego. Zajebiście. Perfect CS-ing. Znowu do mnie? Pięknie, dawaj. Dobra. Widzę, że topa tam cisną. Szkoda. Mogłem ją i podejść z tej strony, tak żeby sfraszowała tu do Amumu. Mogło być lepiej. Ale trudno się mówi. O, dzięki. Odepchnęła mnie tam w bezpieczne miejsce. Ale i tak walnęła mi piorunka. Widziałem, że tej Q ma aż tyle pocisków. To jest skandal. Zrobimy sobie tak i dzięki temu mamy leczenie. Coś mi się nie podoba. Chyba dżungla tu się gdzieś czai. Och! Gdybym ją tym trafił, to byłoby już po niej. Znaczy z sercem. Albo miał ulta, albo cokolwiek. Byłoby grubo po niej. Ale nie jest grubo po niej.
Strach przed dżunglerem boli. Nie ma tam nikogo, więc duża szansa, że tu przyjdzie. Nawet już idzie. Walniemy sobie tutaj małego warda.
They just lost their baby.
I spadamy. Mamy ulta. Ja spadam do bazy. Mamy buty. Pójdźmy w to. I w to.
An ally has been slain. Killing spree.
Myślałem, że pójdzie tam na górę. Mu nie chce pomóc. Killing spree. No Mundo dostaje w dupę. Może jednak dobrze, że go sflamował.
Rampage. Shut down.
Czemu nie grali bezpiecznie? Nie ma sensu tam.
Enemy double kill.
Oj, double kill, no zajebiście. Pewnie ich zulciła czy coś.
Throw another rock.
Trafiona. Nie wiem, gdzie jest Lee. Trochę to niebezpieczne. Przynajmniej do ulta poczekajmy w miarę bezpiecznie. Szkoda, że dali jej double killa, pewnie się teraz cofnie. Więc jedziemy z farmą, bo się nie cofnie.
Mind your footing. Up you go.
Była Momo chyba chciał do mnie wpaść, ale za bardzo pusznąłem.
Problems could be broken up into little pieces.
Dobra, dżungla jest na górze.
Throw another rock.
Uff, szkoda, że to nie weszło. Pełnego hita.
Schowajcie za minionki. Pięknie. Uniknąć tej eksplozji. Pięknie. Zgarnąć minionki. Prawie. Pięknie, mamy warda. Gdzieś tu musi być dżungla, bo coś za bardzo ciśnie.
An enemy has been slain.
Potionik. Mamy jeszcze flasha. Mamy radę? Kurwa! Uff! Dobrze, turet. Chciałem sflashować razem z nim, żeby głębiej poszedł mi pod tureta. Uff! Ale dobrze wystarczyło. O, czekas. Ja, że buffów mi nie da, no. Dobra, nie mamy mocy, będziemy spadać albo i nie. Albo i tak. Albo nevermind. O, zabiją.
Dominating.
Zabiją. O, i tego też? Dadzą radę? Dadzą chyba. Też jest wchodzą całkiem mocny.
Enemy has been slain.
Zajebiście. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zajebiście.
I know what they
Tego i pinka. Idziemy z koksem. Dobra, nie ma życia, nieważne.
An ally has been slain.
Kurczę, Mundo. <clears throat>
don't hold back.
Uspokój się tam na górze. <clears throat>
An enemy has been slain.
O, ładnie. Ściągnęli dżunglera. Szkoda, że go to nie trafiło. Uff. Byłoby lekko krucho, gdybym w to wpadł. I można byłoby kiedyś się przyjąć na klatę i szurnąć w nią ultem i jebć dzidy. Serduszko i wszystko po kolei. I tak by się jeszcze przydał tak do kompletu.
No one will stand in my way.
W ogóle mi tu przyjdzie? Nie. Chyba weźmie kampa. Może przyjdzie? Może nie przyjdzie? Idę do niego.
Don't you trust me?
Chyba nic z tego.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Killing spree.
Kurczę, Taliyah.
Godlike.
Może dorwiemy ją. Aczkolwiek chyba się cofnie. Jej ult jest strasznie mobilna. Oj, nie zabiłem go. Smutek. Dobra, mamy wystarczająco golda, spadamy. No, w sumie mogę mu pomóc ze smokiem. A nieważne. <clears throat> Da sobie radę. Dobry chłopak.
One secret.
<clears throat> Dobra, oprócz topa wszyscy sobie radzą. Nie jest źle. O, chyba top znowu oberwie. No, na pewno. Spudłował. Może się przeżyje pod tym turetem. Może. Kennen splashował. Pretty nice. Pudło za pudło.
It's too late for mercy.
Dobra. Czas to wygrać. Ileż to może trwać? No i gdzieś mnie tam trafiła.
<clears throat> Nie wiem, gdzie jest Lulu. Porzucę się na nią, a Lulu ją zulci i tak tyle będzie. Dobra, widzę Lulu.
They're mine now.
Zajebiście.
Beneath your
Dawaj warda. Przynajmniej straciła kaniona. Dojdę tam, zanim zginą. O, ładnie. Może zdążę.
An enemy has been slain.
Kurde, jebany Lulu, jak ja cię nienawidzę.
Enemy has been slain.
Przemienił mnie w robaczka. W jakąś świnkę, owcę, kurde. I tyle było z mojego kochania. Niepotrzebnie potem splashowałem. Już mówię, kurde, cokolwiek, wejdź. Ucieknij przed turetem. No i chuja. Waste. Waste wszystkiego. Porażka. Idę sobie po blue. Pierdzielę.
Your team has destroyed a turret.
Idę sobie po blue. Nawet top już puszczą tureta. Albo gonię za Talia. A chyba sąsiedzi się uspokoili. Troszkę. Bardzo dobrze. Ileż to można.
I know what they desire.
You have slain an enemy.
Easy. Może Kennen tu przyjdzie? A, Kennen tam ciśnie dalej równo. Może spróbuję tam podejść. U, albo nie.
You have slain an enemy.
Albo nie.
An enemy has been slain.
Ale teraz już tak, potionik. Nie wiem po co. W sumie waste.
An enemy has been slain.
I nie trzeba było.
Your team has destroyed a turret.
Easy. To lubię. Poprzedni meczek był Lost. Dwa winy, potem Lost. Jakoś tak. No, ciężko było. Za dużo feedersów w teamie. Ale tutaj pięknie, szybko. Dobra, masz. Masz już. Flamiłeś, trochę byłeś irytujący, ale dobra. Masz, dobrze grałeś. Dobrze pociągnąłeś to wszystko, bardzo ładnie. 69 to jest najlepszy numerek. Najlepszy numerek. U, 20 LP do przodu. Nieźle. Pretty nice, pretty nice. My tu mamy damage. No tam Lucek się wybił. Oj tam, oj tam. Kurczę, Mundo nawet takie obrażenia zadał. Jaka to jest bestia. Pomimo tego, że cały czas ginął. Jest to bestia, po prostu bestia. No, ale coraz bliżej platynki, uda się. Report mid, ojej. No nic, dzięki za oglądanie i do następnego.